Podkładać tylko te, tego, tego.
Jedziemy.
Zobaczymy, czy, czy to się uda, dobra?
No okej,
Także zacznij ty i weź go od razu tu, nie?
Dobra. Puluję.
Bo musisz przeprowadzić.
Ry... A nie, nie, to jest normal, nieważne. Hero.
Zbajdowałeś.
No. Jeszcze nagrał.
Jeszcze, jeszcze.
E, Kometa odejdź od filarów. Kometa odejdź od filarów. Jak macie pod sobą kółko zielone, odsuwać się od filarów. Waledras za spikesy.
E, change, bo cię prze... Dobra.
Rushing Comet zaraz. Kars, Varus, ja. Odejdź od reszty filarów.
Wait, what the fuck? Tam, tam, tam nie, nie, nie
Schować się za spikesy? Schować się za spikesy.
O, uciekaj.
Komety odejdź. Dobra, komety odejść od filarów.
Dobra.
Marlock i Alet. Odejść.
Nie chowamy się.
Chować się, no.
Runic Power na
To taki klasyczny pierwszy boss, powiedziałbym, dosyć łatwy.
A, to nie jest.
Na heroiku to nam na raz tak poszło.
No, tak samo.
A powiem wam, że jedyna zmiana ważniejsza na Mythicu to jest to, że my będziemy chcieli rozbijać filary, bo w momencie, kiedy one się rozpadają, one biją pod damage grubość.
Aha.
I to jest największa zmiana, że kometami po prostu rozbijasz po dwa, żeby nie wszedł kolosalny damage na tym wybuchu.
To jest Dlatego ja mówiłem, żeby w tym tygodniu już zacząć Gorota na Mythicu.
Też jest tak, że... też jest tak, Ja wiem, ale...
To jest zawsze spory wzrost.
No, ja Ale z uwagi na to, co zresztą wysyłałem, to dopiero w przyszłym tygodniu.
Zobaczymy, nie? No widzisz, jeżeli po tych nerfach zrobiłem na, na single target sześćset czterdzieści, nie? To nie wydaje mi się jakoś super dużo, szczerze.
Uh, Deliver the Light to jest dziewięćset, dziewięćset, no to nie pas, pas, pas.
Może, może, może mogli zostawić te Spirit Bomba znerfić, ale mogli chociaż zostawić te...
Eee, set w Loot Councilu się wyświetla, to jest off-spec, jakby ktoś nie wiedział.
A, zapomniałem, że mam dziewięćset piętnaście relikt. E, nieważne.
I sealed each level of this temple so that no invader could descend
Yy, Nexus klawiaturę, słuchajcie mocno.
Serio?
Off-spec to jest bis, tak?
No, chyba tak, no.
To moją?
Chyba tak, no.
Czekaj, uwaga, czekajcie, piszę teraz.
No. Tak, tak.
Tak.
Twoją.
Zrobiłeś błąd ortograficzny.
My protective wards now bar your way. Each seal can only be opened with one of the pillars of creation. Be warned, the demons will stop at nothing.
Nie.
Czyli co, ty, nie, ty Xarfi nie chcesz tego reliktu?
Nie, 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 na piętnaście item leveli będę sobie zabieram.
I can sense one of the Legion's
No ja zapomniałem, że dropnąłem z Nightholda.
Duży, mały,
Should Kil'jaeden infuse that husk with the Dark Titan's power.
Dobra. Off-spec dałeś Veledres na ten relikt, na ten trinket.
W sensie na set, nie?
Znaczy, no, ale to off-spec, nie, nie, off-spec to jest off-spec. To po prostu się jako set wyświetla.
Dobra, no, no to, no to jest...
Dzisiaj, na sety będziecie mieć inne guziki zupełnie dzisiaj.
No, no, no w każdym razie bisówkę dla mnie.
Bisówka dla ciebie.
A czekajcie, słychać mnie teraz?
Tak.
Tak, tak.
Uwaga, teraz coś piszę.
Słychać.
Ciszej słychać.
Trochę lepiej.
Co ty gadasz? Dobra, to ja wezmę na push to talk po prostu.
Dobra, tu jest, o, już dobry item, nic praktycznie. Dobra, i tutaj Nowak. I let's go.
Itemy z enchantu, nice.
Stakujemy?
Nie, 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 nie.
Nie.
Nie, żeby się, żeby nie mieć złych przyzwyczajeń do H C K.
No, to nie ma sensu.
Robimy je osobno, nie bijemy ich razem. To na razie jeszcze nie taki olo jest. Dobra, yy, Nexos tutaj tak yy, mniej więcej, żebym wiedział, co się dzieje.
Mać.
Generalnie podczas walki będziesz miał u góry taki pasek czerwony tormentu, który będziesz się wypełniał.
Mhm.
Jak osiągniesz sto, e, klikasz sobie dodatkowy action button i wchodzisz do klatki Belaka. I tam generalnie jest ad, którego trzeba lać i z tego ada się pojawiają e, kulki. I te kulki trzeba zbierać. A, I jak zbierzesz się tyle, że wyczyścisz się z tego tormentu całego, klikasz sobie dodatkowy action button z powrotem i wychodzisz z klatki. E, to jest raz. Generalnie y, jeżeli boss kastuje Pangs of Guilt, starasz się to interruptować.
Jeżeli Belak, czyli ten właśnie po prawej, którego wszyscy melo będą mieć na początku, e, będzie kastował First Wall, nie bijesz go, tylko przechodzisz na Trigana. I potem z powrotem na Belaka, gdy skończy ten cast. Ewentualnie jeszcze jedna rzecz jest taka, że jak masz to sobie debuff, który się nazywa Echoing Anguish, czyli takie kółko fioletowe dookoła ciebie, odsuwasz się od reszty, czekasz na dispel i dopiero wtedy wracasz do reszty.
Dobra, czyli, Dobra, czyli jeszcze raz recap taki, jak będzie pasek, to jak się wypełni, wchodzę do klatki, w klatce
Mhm.
Nawet trochę wcześniej.
zabijam.
Bijesz, a to zbierasz kulkę.
Dobra.
Mhm. Tak, no dokładnie, to jest najważniejsze.
Dobra.
I później jeszcze raz action button i wychodzisz.
Dzięki wielkie, Orson, dziękuję bardzo,
Zrobić się taki ekran czerwony, że zauważysz, że on się
Tak, no będziesz widział to ewidentnie.
Może inaczej, będziesz gówno robić, mały damage.
No, sumnijmy Kibiego, no, sumnijmy Kibiego. Ja jedną rzecz sprawdzę, jedno czy
Fajne rzeczy tutaj dropio, widzę.
Bruton, patrz na to.
Zobaczmy, czy ja tutaj mam dobrze ustawione talenty. Ja jednak pójdę sobie w tego.
Dobra. Jak zobaczycie ten, to dobra, okej. Już tutaj jest Q B, Q B, Q B.
Dobra, teraz zmieniłem trochę speka. Czemu nie mam ukrytego wyglądu dla asa? Bo wygląda słabo.
E, tak, Hero na start będzie, no. To jest Hero na start.
Dobra, przeczytajmy jeszcze na szybko taktyki w razie czego.
Lul.
Czy nie, bo...
Proszę, będziecie skupiać na tym. Pamiętajcie, że na streamie jest delay, to nie będziecie widzieć, czy dobrze mechaniki robicie.
To później będziecie oglądać powtórkę, jak failujecie.
Dobra, Q B?
Mythic Riders nie failują.
Q B, A, Mythic Riders, nie Riders.
Znaczy, wiesz, jakby...
Q B Mage. Gdzie jesteś?
No już tutaj, z nami.
Dobra, to ja ciągnę bossa, już nie czekam. To jest chwila, moment.
Four,
Hero będzie na start. I oddzielnie ich bijemy. Najpierw Belaka wszyscy. A Trigana bije tylko tank.
Do środka zejdźcie.
Dobra, Anguisha odejdź od reszty, Nexos odejdź od reszty, daj się zdispelować. Dobra. To jest to, nie? I się pasek to wtedy do klatki. Na te mechaniki najbardziej zastosowały.
Wejdźcie do środka, żeby jak ktoś idzie w klatki, był tam.
Ja powiem, kiedy bossa i przechodzić na drugiego.
No, no normalnie
I znowu Echo Anguish. Yy, kolujcie kiedy...
Dispel.
No, kolujcie kiedy dispel was. Dobra, nie bicie Belaka, tylko Trigana teraz wszyscy.
Zapomniałem.
A ty bijesz kwiatki?
W sumie chyba to zrobię.
Dzisiaj musimy się zamienić, bo mam formę.
Dobra, dobra. Dobra.
Dobra, Echo Anguish.
Masz go na pewno?
Dispel Silvarus.
Wróćcie do Belaka już. I interruptujcie pan zrobił. Zawsze jak widzicie.
Four, three, two, one.
Robi nie zgin tam.
Intera y, no,
Interruptujcie.
Terery.
Biegi.
A, bo część tutaj tam.
Nexos nie zgin tam.
To mogę się przesunąć.
Nie możecie siedzieć w klatce za długo, tak? Zbieracie, wychodzicie, bo wchodzi w was leaking damage coraz większy.
Dobra.
Bijemy.
Cię, Patrigana, wszyscy słodko.
Nie mogę nacisnąć takiego jebanego.
Coś przeszkadza.
Ła.
Wróćcie do Belaka już. Interruptujcie go.
Co?
Palam skrzydło. No tak. To było do
E, na randomie wszystko jest.
Four, three, two,
Ja biłem się z hymnem na M.
No właśnie, jak, jak zawsze, nie? Tak tylko H M, nie? Jest najlepszy klub.
Nie, ja z Kierowkiem zawsze... Ja z Kierowkiem zawsze Tranka odpaliliśmy razem, nie wiem czemu. I serio. Każdy Trank to był... Każdy Trank to był...
Bo jak najwięcej chcieliście wychylać po prostu.
E, Adrigan.
Nawet nie zawsze. Nawet czasem takie po prostu, że kończy się walka, nie ma co leczyć, to się później osobista tranka.
Tak, tak to sobie robić.
No i wtedy też.
Najlepszy ma... Van Gogh ma najlepszy bombokombo. Zawsze będzie.
Spoko walka, muszę, muszę przyznać.
Dobra, wróćcie do Belaka.
Zadaje damage.
Chodź.
Wołajcie stare.
Okej, mam go.
A ja muszę tak kręcić.
Mam nadzieję, że Tormenta mi tutaj nie, nie wpierdzieli. Dobra, jakoś chyba zdążę, tak mi się wydaje. G G.
Ja idę po legendę.
Jej, lucik!
Gdzie to się teraz szło? Tam się na dół, nie?
Jej, trinket!
E, tak, w dół, no no, tam w dół do pewno.
Poważnie. Nie ma nic do roboty.
Forged ancient wonders and shaped the earth itself. Today, it shatters the bonds of fate that seek to crush us
Maluch, ty już dostałeś te nerfy?
I teraz macie na setówkach e, first piece, second piece, third piece, fourth piece.
all.
Jeżeli to jest wasza, będzie wasza pierwsza setówka, klikacie first i analogicznie dalej, nie? Upgrade to jest po prostu item level e, wyższy, gdyby na przykład mieliście setówkę T dwadzieścia z normala, chcecie na heroika się zwiększyć. Proc, no to Van Gogh wie, o co chodzi. I pass, no to też wszystko jasne.
W sumie ja tam zaznaczyłem trzeci set, ale ja nie chcę tej, tej głowy w sumie.
Tak samo. Tak samo macie tam notki, możecie napisać.
No, mały ten level.
Macie notki, to też możecie właśnie informować, co, co dla was jest ważne, a co nie.
No dobra, ja się pomyliłem, dałem item level upgrade zamiast Warforged Light Forge, ale...
A,
A jak mam taką samą, I mi może wypaść lepsza.
No No to prok.
A jak zrobić questa?
Właśnie.
Po prostu.
Zbugowany? Nie da się?
A co?
Chyba tylko jedna osoba może.
Eee, dobra, bo to, to jest dla mnie first piece. A to jest...
Fucking Blizzard.
Serio? Tylko jedna osoba może? To postawić.
Na to wygląda.
No to kto postawił?
Właśnie.
No muszę zmienić. Dobra, to jest outlaw, tak?
To jest na, To jest na, na tego questa.
No.
Mhm.
Nie wiem. A może item
No jak się bawisz?
Czemu tu jest fourth tier piece teraz?
Dobra.
Czy za suba nie podziękuję? Dziękuję za suba. Kto tam subnął? A to Abandon i Shatari, dziękuję wam panowie, dziękuję. Przepraszam, ale byłem w tutaj jestem zaabsorbowany rajdem, więc
Powaliło teraz,
Ale ogarnąłeś.
No, widzisz?
Mamy raid lidera, nie?
Macie, macie, macie.
Udał się nam.
No niestety, to już poradzić.
A idzie, powiem wam, całkiem szybko.
Dobrego raid lidera.
No, ale fajne rękawiczki. Wyglądają bardzo ładnie.
Boże, Eli, w czym ty poszedłeś tam?
Karot
Dobra, dziewięćset
O Jezu, jak fajne.
I tak zrobił więcej ode mnie.
Offspec jest Outlaw, tak?
No a co?
Eli?
Przecież nie ma innej.
Nie, myślałem, że może jest Sub na przykład, słyszałem, że jest takim spekiem.
Nie ma Co?
E,
Ej, no P V to tylko sub.
Nie, no.
Gdzie ja polazłem w drugą stronę?
E, sorry, raid liderze, ale sub i risty to się nie rymuje.
A nie, czekajcie, bo co tu się idzie, tak?
Eee, jak te setówki głowy Paladin Demon Hunter? No tu widzę, że Valedros ma drugą. E, mi tak bardzo na te dwadzieścia aż tak mocno nie zależy, mogę poczekać, aż się wszyscy Co trzeba.
Gdzieś tam się idzie na dół?
Ja w sumie ja nie chcę trzy.
Ja to już się zgubiłem, słuchajcie, na tym rajdzie.
Nie, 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 tylko tutaj...
Poleciały ci trzy setówy? Kurde, mogę mieć z pugiem.
nie, Bo tutaj widzę, jest off-spec dla większości.
O, ty, czekaj, bo to ja myślałem, że to ręcz, to nie, to jak nikt tego nie chce, to Dorikowi daj.
No, no.
Założyłem.
Każdy jest inny ten, każdy inny to ma tutaj off-speki, no także spoko. Eee, I teraz tak. Eee,
Ciekaw jestem, bo Blood mogę na, na Red Blades założyć.
nie, ja, ja mogę Valedrosowi tę drugą część dać, bo to będzie dla niego drugi ten. A dla ciebie upgrade, czyli co masz Aha, bo to miał być
Co to daje? Energy A, dobra, to jest słabe.
A, w sensie na prok, nie?
Dobra.
Idziemy w asa.
Źle klikłem.
Kanara.
Joik. Jezu, jak tu się fajnie schodzi.
Mogę
O, dziękuję za manę.
Mega spoko. Nice. I, i, idź Google done.
Nie no,
A necessary tactic.
Eee, Świstak, Marlock, Syvarus, Niko, weźcie się dogadajcie z trzecią częścią setu.
Ale ja nie chcę. Ja Ja mam-
Niko nie chce. No to Świstak, Marlock, Syvarus.
Ja nie muszę.
Dobra, teraz schodzimy pod ziemię tak swoją drogą.
Świstaczku, ja nie muszę.
Mm, to są jakby zapomniane części Tumosaru.
Świstak. Pan przodem, pan, pan weźmie
Ale jak dostaniesz dziewięćset pięćdziesiąt...
Ciekaw jestem, co ten boss robi.
No, same.
Możesz ten.
Wiecie, bo tu muszę trochę ściszyć tego, tego Discorda. Bo
Bardzo zobaczyć, ile tutaj na murlokach zrobię.
Eee, dziewięćset.
dziewięćset.
To możesz sobie wziąć.
Dobra, już to poprawię.
To możesz nie usuwać.
W sumie jeszcze go... Niż to co mam.
Dobra, nie, jest tutaj ten. Ja muszę tutaj to zmienić w tym...
Serio, ty w auto teraz idziesz?
O, nie, będzie, dobra, i teraz będzie... Czekajcie, zaraz będzie suma.
Zostałeś
Suma?
Teraz będzie git. Powinno być.
Trochę, trochę ściszyłem Discorda.
Tak?
Dobra.
O, Lestia.
Taki wam się raid leader udał, że wam włączył Lox.
Lestia, co się stało?
Spodnie w ogóle lecą.
E, Przepraszam, i takie pytanie.
pięć, nie?
E, Świstek, bo ty będziesz wiedział.
No.
Od kiedy M M robi damage aim shotem? To nie jest...
Co?
To, to nie jest
Od nigdy.
To nie jest tak, że...
M M zawsze robił damage.
Dobra, dajcie sekundę.
No, czekajcie.
Czekajcie, sorry, wytłumaczę tylko Nexusowi szybko, żeby wszystko było jasne co i jak.
No.
E, jeśli chodzi o tego bossa, e, najważniejsze dla ciebie to jest to, że jak się pojawiają murloki, są dwa typy. Jeden to jest gladiatorzy i od nich uciekasz, jeżeli dostajesz fixate. E, I są wavemenderzy, którzy mają kasta, którego się interruptuje. E, Także wavemenderów najpierw zabijamy i ich interruptujemy.
Mhm.
Jeżeli będziesz miał pod sobą e, niebieskie kółeczko, Aqueous Burst to się nazywa, to odsuwasz się na e, jedną z dwóch stron. Po prostu odkładasz to jak, naj, jak, jak, jak najbliżej ściany.
Jak Netendra.
Nie mogę, no trochę tak, no nie mogę marków postawić, nie wiem czemu.
Mhm.
Nie mam takiej władzy, coś tu jest nie tak. No ale dobra, to po prostu gdzieś tam po prawej albo po lewej stronie.
Na bok, nie?
Tak, na prawo albo na lewo. E, I cały czas na bossie jesteśmy zestakowani, nie odchodzimy już tam daleko, chyba że boss, tak jak Netendra, wchłonie wszystkie plamy i zacznie atakować. Wtedy ja dam kola i po prostu wtedy się wszyscy odsuwają od bossa, żeby żadna plama nie była pod bossem postawiona.
Mhm.
Ja będę mówił co i jak, co się będzie działo. Bo jak boss atakuje, on będzie spawnił plamy dodatkowe, które po prostu nie powinny się znajdować pod.
Dobra.
No to tyle.
Reasumując, są ady, bijesz ady. Nie ma adów, bijesz bossa, trzeba się odsunąć, odsuwasz się od bossa.
Tak. Jak wszyscy się odsuną, to też się odsuwasz.
Idzie kol, no.
Tyle, no.
No tak, no.
Na pyrkach.
Za, idź za tłumem i będzie dobrze.
Trzymaj się kupy.
Tylko jak będziesz widział, że idą już pod bossa, to idź, bo ja się na to raz złapałem.
I rzucał nożykami kurwa jak z Redżu.
A teraz bym strzelał.
Five, four, three, two, one.
Nie pluj.
Hero na start. Hero, hero.
To nie podejdzie pod ten.
Dziękuję bardzo za subka. To Resistance, dzięki Rezi.
Tak, tak, Wszyscy, wszyscy, tak. Tam gdzie jest zielone kółko,
Two, one.
Najpierw wavemenderów, od gladiatorów uciekacie.
Jestem masa. Ja nie, ja nie biję, kurde, nikogo.
No D P S-owanie baby też fajne.
Że no to pójdę.
Mi się to podoba, wszyscy w miejscu stoją.
Mango się zastanawia, nie?
Spójrz na, spójrz na animację kasy.
To musi
Dobra.
Płonie ognisko w lesie.
Plamy na bok.
Dobrze.
O, Jezu, dobra.
Dobrze, tak.
Na deksie, no.
No ja.
Kurde, nie stakuję tego Toxic Bladesów z tym.
Ktoś szumi z mikrofonem, ale...
Ej, o co tu chodzi?
Ja pierdolę.
Niko, Niko drugi raz. To już osiem staków.
Ja.
Musisz odwrócić bossa.
Ale ja nie miałem na D B M tego.
No bo on też się D B M.
Popatrz na kasta.
Dobra.
Dobra, robimy na jednym.
Patrzyłem na kartę.
trzy i pół miliona na sekundę, bardzo polecam.
Dobrze, bo ja bym go przestawił, bo w planach
No, przestaw go czymś, żebyśmy mogli wszyscy stakować, bo teraz możesz dostać po prostu na wszyscy.
Za bossem.
Za bossem wszyscy stak, gdzie jest zielone kółko? Każdy, każdy. Dobra, odsuńcie się od plam i teraz wszyscy na boki, ręcz tunele. Bicie Ady, nie bicie bossa. Odsuńcie się tak, żeby plamy się zrespiły tylko w innym miejscu niż tam, gdzie jest boss.
Nie wiem, co to prawda.
Minuta czterdzieści.
Kurde. Dostaję pół miliona na sekundę.
Masz staków?
No piętnaście.
O Boże. pięć i pół miliona to...
O Jezu, za... Jezu, kurde, mi się ekran, ekran zalagował.
No może trochę.
Jebać tą grę.
Jak coś masz tutaj totem.
No i teraz mam Enchanted Road, a wcześniej nie miałem.
No to super, ja.
Winny się tłumaczy.
Za tym.
Ja sobie to nagrałem, już problem.
Nagrałem, no. Gdzie moje tipsy?
Power Word Barrier.
Nie lepiej.
Taki dobry cooldown.
siedem milionów to dwie sekundy.
Trzy minuty cooldownu.
Fajnie, nie?
Panie
Już mi one-shotuję tika.
Dobra, go zaleczę.
Dobra, to
Zauważyłem, że nikt zajdzie nie dostaliśmy.
Nie ma nikogo leczyć.
G G.
Ja nie
A nawet, nawet mi pasywa niko nie weszła.
Jeszcze nie nikogo.
Lucik! Buty!
Jednak wejdę w holi.
Buty!
O, coś to disco tak.
Nie spoko. Może Niko już nie będzie trollował.
Na końcu to jest kurde na prolongu.
Nie ma- Tu nie ma co
Super, super kurde te przedmioty dostaję.
Niko jest boostowany po prostu.
No, ja wiem.
Versa Mastery? Nie, nawet na to nie patrzę.
Dobra.
Niko teraz wiesz.
Ej, komuś mój telefon dzwoni.
First?
First telefon ci dzwoni.
First kobieta do ciebie.
Kurde, gdzie podziały się te czasy, gdzie każdy miał explosion na telefonie i super muzyczkę. Teraz każdy ma tylko tesplaya i tak dalej.
Hmm.
Ja nadal mam stary telefon.
Mi, mi się już nawet nie chce zmieniać dzwonków.
Hmm,
Forget it, forget.
A, oszukałem tego.
Na trzy głosy chcesz, Kanar? Kanar?
Jestem ze dwóch, musiałem być po prostu.
Zbierasz na coś głosy?
Eee, zaraz.